Siemanko, z tej strony BlackNinja. Witam was w kolejnym odcinku z gry Terraria. Dzisiaj e, chciałbym zrobić pewien klucz. Um, kluczyk. Klucz światło, właśnie. Bo podobnież po jego użyciu na skrzynce pojawia się jakiś mini-boss, który dropi fajny łuk, przynajmniej ma szansę. E, pofarmiłem trochę tych dusz świateł, jednak troszeczkę ich tam było wymagane. Um, skrzynka jakiś potrzebuję, no nie? Tak, tylko że tutaj. Tutaj mam rzecz. A? No, że ja nie mam skrzynek? No, teraz mam. A, bo to kufer się nazywa. No, skrzynka, kufer, no. To jest mylące, właśnie. Dobra. Zobaczymy. I w ogóle jak trudny on będzie. A, po prostu, tak? Jest. Wow. Cześć, kolego. Ale skacze skubaniec. Skubaniec jak skacze. Yo. A, on gryźć potrafi. Wow. Myślałem, że już. On mnie tak oszukał, kurczę, skubaniec. O, on po prostu drop. To mi tu dropnąć, to mniejszy plugawy kryształowy odłamek. Aha. Broń dla magów. No dobra. Dobra, ale jeszcze... Chyba, bo ja nie to chciałem, ja chciałem łuczka. A nie łuczka. Oj. A. O. Nie bawimy. Nieładnie. Z tej strony. Joj. Ty uciekasz. Już się nie będzie zaraz. Daj mi ty masz łuk. Jest, dałeś łuk. Oczywiście. Łuk burzowy Dedala. Strzela strzałami z nieba. No dobra, i w połączeniu z moimi strzałami powinno być... No, ostra sieczka. O, właśnie. Tak będzie. Tylko ja musiałbym, bo trochę im strzał poszło, dorobić strzałki. Ale wtedy można tak szybko pokonać tego w sumie destroyerka, że naprawdę.
To ja tylko łuk chciałem, ale jeszcze jakieś ulepszonka, jeżeli mi trafią się jakieś fajne, oczywiście. E, nie ty, ty dawaj. A, przekuj. Daj mi jakieś fajne, proszę. Nie to. Zwinny. Szybki. Szybkość użycia. No dobra, wezmę. Nie będę na razie ryzykował, bo nie mam za dużo. No to jest nawet spoko. Szybkość użycia. Fajnie, teraz muszę na nowo te święcone, no nie? Te święcone strzałki to było co? Eee... A, no dobra. A, jeszcze róg jednorożca. No dobra, to ja będę musiał trochę na Halo pójść. Ja pozbieram trochę. Lecimy. No i robimy sieczkę teraz. Coś zrobił niestety krwawy księżyc. Ten wstrętny. Akurat tam raz. Wykrył moment. Kubaniec. Co ciekawe jest w tym łuku, że tak naprawdę... Oj. Wylecz trochę. Oj, oj, oj. Uśmiech. Czemu te statuetki nie działają, nie wiem. Wcześniej działały. Ale no. No i tak go zrobimy. Trzeba będzie sobie też myśleć o tym. Mm. O bliźnięta, bo jeszcze ich nie zrobiłem, no nie? Faktem jest to, że nie mogę zbytnio przecelować, tak? Znaczy tak strzelać na wprost. To leci sobie po prostu z góry wszystko. Jak ktoś mi na blisko podejdzie, to, to, to nie zawsze trafię. No ale... Kozak jest na tego boska. Szybko mu to żera. Dosyć. Też sobie nie wziąłem miksturek. No ale... Nie jest zbytnio trudny, no. Boimy się. No już końcówka, kolego.
Już zaraz będzie po wszystkim. Trochę boli, przestanie, spokojnie. Zabieraj te swoje badziewie, badziewne sądy. A, wlazł w pułapkę. <laughs> No i do widzenia. Nie ja do widzenia. Nie umieraj. No i super. Dobra. Trzeba normalnie wykończyć, bo tutaj będą mi... O właśnie. W ten sposób podchodzić. Że akurat się księżyc jak chciałem trwalić, no to niezłe. Nie wiem, czemu to w sumie przestało działać tak w zasadzie. A, wyłączyło się z jakiegoś powodu, nie wiem. Nie wyłączałem tego, chyba że to się samo po jakimś czasie wyłączy, nie wiem. Też wątpię. A gdzie jest w ogóle z niego lód? Powinien być gdzieś lód z niego. W zasadzie. A? Jest ten lód. Nie mówisz mi, że... Nie no, w lawie by się nie spalił, bo na jedną kratkę. Znaczy nawet nie na jedną kratkę. A... No, nigdzie to nie poleciał. Lol, ubiłem go po nic. Bo nie mo mogę tego. Ja z niego lutu żadnego. Dobra. Muszę się zastanowić, jak bliźnięta zrespał zespałnić. Aha. Te światła są potrzebne. Ha, to niepotrzebnie wszystko zmarnowałem. Będę musiał znowu poszukać w cave'ach. W cave'ie Hollow przeciwników. No, idźcie sobie wy wszyscy stąd. Kurde, mi tutaj przeszkadzacie. A, ile mam tych dusz światła? Bo coś tam zostało mi tylko. Aha, jedna sztuka. No dobra. Ja muszę ile jeszcze raz poszukać. Wypadł. Pięć potrzebuję, dobra. Wy się tam z nimi bawcie. Ja nie mam na to czasu. Teraz.
Ja poszukam tych przeciwników, bo właśnie na przeciwnikach te dusze światła są, na podziemnych dokładnie przeciwnikach falą. Mechaniczne oko, no wypad, kurde, wszyscy są tu jakieś kurde beznadziejne prawy księżyc. To muszę kraftować, nie jakieś prawe księżyce, kurde. O. Wyleczę oczywiście i wezmę sobie te mikstury. Wylecz mnie, proszę. Dziękuję bardzo. Będę mikstury. Biorę przynajmniej wszystkie statystyki. O, to jest dobre. Mm. No, żeby nie przeszkadzali. Tak bardzo. Jedna rejszka. Pyk. Dobra. To co? A... Kurde, czy wy mi to wyłączacie? Bo ja nie wiem. Idźcie wy sobie stąd, bo ty, wy, wy mi chyba wyłączacie to. Mam wrażenie. Bo ja w sumie sklikam, jak was próbuję zabić. Nie wiem, możliwe. Dobra, to co, lecimy. Lecimy z wami, kurczę. Koledzy drodzy. Ryba strzał na was leci jak najbardziej. Przez was zapomniałem, kurczę, tego. Tych przeciwników zapomniałem. Na nich skupiłem. Dziady. Biedne. Leci ostro. Ostry damage. U mnie to ten na górze dostaje. My tego Lexi w sumie najlepiej w zasadzie. Się wydaje. Że najpierw go. Olo, nawala. Coraz szybciej. To nie jest za dobre. No, moja obrona w miarę daje radę. Wszystko. Dobra, nie ma już te ciebie. Jeszcze został ten.
Co nawala tym zielonym. Jakimś gównem. O, nie ma już królowego księży... Księżyca. Aha, bo dzień się kurde zrobił, no fajnie. Naprawdę. Teraz dzień zrobić, tak? Ty jesteś poważny. Ty kurczę jesteś poważny. Ech, świetnie. Marnowałeś mi dniu. Ten durny dzień mi zmarnowało się tylko. W ogóle jak teraz patrzę, to... Zielenicowa zbrojka, zielenicowa sztabka. Zastanawiam się, skąd to wziąć właściwie. Rudy, bo nie spotkałem ich chyba. Ło! Bo to za jakaś burza piaskowa tutaj się zrobiła. Ło! Jo! Jakie tu są robale pod niebem wielkie. Pod ziemi wyszły pustynne robalsony. No nieźle. Nie wiem. Wydaje mi się, że może to być w dżungli? Ja mam takie dziwne wrażenie. Tak mi się kojarzy, tak po kolorze mniej więcej. To będzie w dżungli może? Nie wiem. Udam się może do jaskini. I zobaczę, czy takie rudy może gdzieś można znaleźć. Jak to w ogóle sobie z bossami? Bo wiem, że ich temu, ten go muszę teraz bossa, ale co dalej w sumie? Inwazję piratów. To musiałbym... A... Ach, wypad. Musiałbym... Jeden altar zniszczony, albo może być samonowane mapą. Której w sumie na razie nie mam. A tu jest... Ja chcę tylko popatrzeć sobie bossów, a wy mi kurczę, musicie już tutaj wszyscy oblężać. Dobra. E... Dalej. Tak, to nie mogę zbytnio. Stojący Holender. A to też jest tutaj. I to jest razem z tym. Królowa Szlamu, właśnie. Muszę użyć żelatynowy kryształ w biomie Hollow. A, i wtedy w biomie Hollow musiałbym arenkę też budować na nią. Tą królowę szlamu, dobra. Rozumiem, co dalej? Ogr. Old One's Army. Który to jest Old One's Army? Armia starszego, ha! I ta armia starszego rzeczywiście przechodzi na hard mode. Dobra, zaćmienie. Szansa jeden na dwadzieścia każdego dnia.
A jeszcze tego eventu nie miałem, dobra. Plantera, o, to jest kolejny boss. Rozumiem, Plantera Bull w, ten, w dżungli. Po trzech mechanicznych. Aha, no dobra, czyli taka jest kolejność. Jak pokona mechaniczny, to Plantera jest. E, to kolejny bossman. Wow. Kolego. Tak się nie bawimy. Chciałbym się kojarzyć coś, że chyba była skorupa żółwia? Gdzieś? A i z czego coś było z niej do zrobienia? Eee... Daj mi tą skorupę żółwia. Zastanawiam się, jak ulepszyć sobie uzbrojenie na przykładowo. Jest oczywiście. Trzeba trzech i mogę całą zbrojkę zrobić. Która dać? Fajną bronę daje? To obrażeniem w walce zwarć, tylko że no na zwarcie głównie jest. Oho, tutaj jest jakaś ruda, którą nie mogę wykopać nawet. Chyba o tą... Ała. Rudę chodziło. No dobra. Tylko czemu ja jej nie mogę wykopać? Mam jakiś potężny kilof. Jest jeszcze potężniejszy jakiś? Tylko ja może bym się odsunął stąd, bo tutaj ten żółwiek rasuje. O. Kurde, ile by gdzieś się respić, co nie? No. Eee, kilof. Który był potężniejszy od tego po prostu. Tak, żeby rozwalić w sumie, bo tytanowy mam sto dziewięćdziesiąt. Nie wiem, ale spróbuję zrobić e, tego, następne jeszcze raz podejście do tego bossa. Więc na nowo te kurcze. Ech, od nowa te dusze światła. Więc co, widzimy się na nowo w nocy. No dobra, no to lecimy. Najpierw oczywiście nie ciebie, tylko najpierw ciebie. Ty jesteś dużo gorszy oczywiście. Wiadomo. Laser jest jednak gorszy niż Eli właśnie, no. Najpierw ciebie wolę. Jak najbardziej. Dobra. Już masz żółte. Na żółto. Oj, no ruszaj się. Kurczę, czemu ty się zacinasz mi tu? Się zaciął mi tutaj.
Oj. Dobra, już będzie szybciej nawalał. Ryba leci od niego. Dawaj tu szybkie leczenie. Robimy. Puszczaj mnie. Się wyleczyć tylko, kolego. Nic poza tym. Nic szczególnego. Dobra. No i tylko ten został. Pójdzie gładko akurat. On tylko raszuje mnie w sumie. O, teraz laser ma, znaczy taki powiedzmy, <laughs> w pewnym sensie. Wow, to nie spodziewałem się, że coś takiego będziesz miał. A pewnie by na tym ekspert modzie by szalał jak, jak oczko na ekspercie. Tak czuję. Żeby tak było. Dobra, już praktycznie końcówka. Ja bym się podleczył tu. Szybko. Szybko, leczonko, leczonko. I co, kończymy cię. No i cyk, dobra. No i mamy. Jakąś sztabkę i trochę duszy wzroku. Fajnie. Dżungla jest coraz bardziej niespokojna. Tak, bo to teraz, dopiero teraz będę mógł e, kolejnego plant, planterkę. Bossa plantero. To jest spoko. Dobra. To co, myślę, że na dzisiaj na tym przystaniemy. Także co? Jak wam się spodobał odcinek, to nie zapomnijcie, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę pod filmem. Komentujcie, subskrybujcie i bądźcie bieżąco z cotygodniowym przeglądem tygodnia. Siemano.